Siemanczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek naszej serii Polskie Gospodarstwo. I co, na samym wstępie trzysta łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii już jutro na kanale. E, oraz hashtag prasowanie, ja przypnę ci serduszko. I co, więcej chyba nic do gadania nie mam. Dzisiaj oczywiście musimy sobie pograbić oraz y, sprasować sianko, bo już wyschło. E, I lecimy sobie właduchem, bez zbędnego przedłużania. Tutaj pomału muszę, bo wicherek to lata po całej drodze. Kiedyś prawie żem e, samochód skasował, jak musiałem jechać. Ale normalnie typ mi wjechał między tutaj, jak jest wicherek. On mi wjechał ten i się dziwił, że się porysowało, jak wicherek odbił. No, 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 inteligentnym, inteligentnym to się trzeba urodzić. O, tutaj się prześlizgnąć jest trochę problem. Muszę te bele stąd zabrać w końcu. No już tu leżą i leżą i leżą. Szczerze powiedziawszy, to jestem ciekawy, czy one się jeszcze do czegokolwiek nadają. Dobra, rozkładamy sobie tu i oczywiście tu trzeba opuścić. I lecimy z tym koksem. E, dziś w sumie nie wiem, może troszkę dłuższy odcinek być, bo zobaczę, ile mi zajmie te grabienie. Bo ja to <laughs> jakiś mistrzem w tym nie jestem. E, fajnie idzie, jak są pola płaskie i przynajmniej w realu. Fajnie to idzie, jak są pola płaskie i, i nie za bardzo skomplikowane. To wtedy to naprawdę dość elegancko się tym jeździ, szybciutko i tak dalej. Ale jak jest pole jakieś takie trochę krzywe, tu jakiś rowek, tu coś tego typu, albo jakieś zawijasy, to już jest udręka. Jak chce się dobrze pograbić. Pole moje to mogę sobie zawijać. O, dobra. Eee, ogólnie postanowiłem, że sobie sprasuję na belki, eee, bo chciałem też trochę siano zrobić w kostki i sobie na wielbunek położyć, ale nie, siano w tym e, idzie w belki wszystkie, a po prostu zrobię więcej słomy na, wel <clears throat> na wielbunek. Eee, wielbu wielbunek to, jakby ktoś nie wiedział, to jest drugie piętro w oborzach, stodołach, bo nie wiem w sumie, czy u was tak się mówi, możecie napisać. Jak się mówi na te drugie piętro, tak jakby wiecie, w oborze macie na dole stoją krowy, a macie tam takie jakby poddasze, jak u was się na to mówi. To w sumie też ciekawe zagadnienie. Eee, no dobra. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodoba. Mm. Ty, w sumie szybko to będzie, szybko to będzie pograbione. Eee, że, że ta seria wam się nie przejdzie. Bo mi jak na razie się chce nagrywać dość fajnie. Eee, zobaczymy, jak wam się będzie chciało oglądać. Możecie zadawać jakieś pytanka, to sobie podpowiadam na odcinku. I też najprawdopodobniej będę robił e, maraton do końca, do końca wakacji.
Po prostu będę chciał codziennie dodawać odcinki. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wiecie, może być jak zawsze. Ale może się udać. Czekajcie, uda nam się tutaj. O, właśnie. Ale może się udać i będą <laughs> faktycznie te odcinki do końca wakacji. No myślę, że jakbym jakichś problemów technicznych nie miał, to myślę, że można by było zrobić. Na pewno co serię jeszcze kilka odcineczków i skończę. Bo no tutaj, nie oszukujmy się, jakoś mega wielce roboty jeszcze nie będzie. Ale najprawdopodobniej wtedy po prostu zrobię drugi sezon. Na nieco większych maszynkach. I po prostu tak to się będzie toczyć na tej naszej wsi. Możecie mi napisać, czy chcielibyście później jakąś troszkę większą mapkę, ale też właśnie w takim klimacie. I... Złożyłem, dobra, nieważne. Jakąś nieco większą mapkę w takich klimatach i jakieś takie, wiecie, na przykład sześćdziesiątka by tura dostała, a ja bym jakąś dziewięćset czternaście kupił, coś tego typu. Tutaj zawsze wjechać to jest taki mam strach przed tym. Szczerze szkoda, że kierownicę rozwaliłem, bo bym sobie fajnie pograł teraz. <laughs> Jak mnie jakieś Logitechy oglądają albo inne Saiteki, to wiecie, wiecie, ja tam chętny do współpracy. <laughs> Eee, w sumie, no jeszcze na razie za moim kanałem jest, jestem, żeby sobie jakąś kierownicę wziąć <laughs> albo coś tego typu. A szkoda. Dobra, lecimy sześćdziesiąteczką z prasą. Dobra. Gaz podłogę. Rzucam piąty bieg, ledwo wszedł. Ty, patrz, ta Miruś tu już trzeci dzień na rybach siedzi. Ło, tam mnie zniosło. Trzeci dzień na rybach chłopak siedzi. Ciekawe, czy coś złowił. Tylko siedzi, żeby siedzieć. Czekajcie. Dobra, lecimy sobie. Czekajcie, czekajcie chwilę. Powoli tutaj trzeba, żeby się nie zapchało. O. Dobra. Lecimy sobie powolutku, jeszcze chyba się wolniej troszkę. Się boję, żeby się nie zapchało, bo to wiecie, jak to jest. Ta Sipma to niby to dobre polskie, ale jednak nie do końca. Za szybko nie można jeździć. Ale to fajnie wygląda. Nie wiem, czy u was YouTube jakoś yy, popsuje, czy nie. Ale u mnie to naprawdę dość fajnie. Dość fajnie wygląda. Jeszcze się troszkę pobawiłem yy, ustawieniami shaderków. No i będę się coś tam co nie rozbawił, żeby też yy, jakieś monotonne nie były, ale myślę, że dość fajnie i tak to wygląda. O, a i naprawdę, dość naprawdę fajnie to wygląda. O, czekaj, to było coś tam mi tutaj pika. Jeszcze trochę dobiję. O, no jeszcze troszkę.
Panie, to pika i pika. A tu już przejechałem tyle, a tu dalej pika. Dobra, trzeba wyładować. O, jebalo pierwszy. Idziemy zobaczyć, czy zbity. Opuszczę tylko klapę. O, idę zobaczę, czy zbity. Kino. O matku. Nie, dobrze, zbicie ma. Ma zbicie. Eee. No w tamtym roku to jakoś coś tam się poprzestawiało w niej i takie kapcie robiła, ja wam mówię, tam sznurka nie wiązała, ale żeśmy ją ze szwagrem wyremontowali, teraz o, idzie jak łogiń. Teraz z tego, z tego pola trzeba zebrać. Podniosę podbierak, bo będzie kamieniami rzucać. Dobra. Powolutku. I opuszczamy sobie podbieraczek. I o, dobra. Lecimy z tym. No belek, belek dużo zazwyczaj nie mam. A niestety z tej łączki. No więc prasa, prasa praktycznie jak nówka, możecie zobaczyć. Eee, tam tylko właśnie mechanicznie się troszkę zepsuła, ale ją tam naprawiliśmy. Jak ona u mnie robi do roku może trzydzieści belek w maksie. Ale jednak wie ta, co swoje, to swoje, nie muszę chodzić i się prosić. O. Słomy też troszkę właśnie robimy, to dlatego, yy, dlatego ten. No i czasami jak na usługi gdzieś pojadę, no to tam może z pięćdziesiąt rocznie jest tych beleczek. O, czekaj, ta, bo tutaj się o, podało sznureczek i się ładnie rozkłada. Przyzwyczajenie z innej prasy mam, bo e, ten, bo tutaj nie miałem tego podajniczka e, kiedyś ten, e, bo nie zamontowałem tego. Znaczy z tej prasy, ale po prostu nie miałem tego z tyłu, tego do wywalania balotów. Mam takie przyzwyczajenie, że muszę sobie cofnąć i podjechać do przodu, jak wywalę belę. Ale może się w końcu tego oduczę. Oj, no, trzy bele może będzie. Chociaż nawet wątpię. Ale może. Eee, jeszcze oczywiście mam je kilka, jeszcze chyba dwie łączki mam do skoszenia, więc troszkę jeszcze tego siana sobie zrobię. Pewnie ten. Pewnie w następnym odcinku będę sobie zbierał, chociaż nie wiem, czy jest tutaj do zbierania, co jak są dwie, e, trzy belki. Ale to po prostu sobie przyjadę nawet Władkiem i tak o zwiozę. Dobra, ta.
Coś niech się owinie. O, dobra. Poszło. I lecimy dalej. Ty. Klapa się chyba nie domkła, bo się wysypuje z tyłu. Dobra, żem przez przypadek podbierak podniósł. O, powolutku sobie idziemy, nie ma co się śpieszyć. Patrzę, czy wałek nie obciera czasami, ale nie, dobra. Jeszcze sobie tak omijaczka zbiorę. Niestety e, troszkę zostaje siana po niej, e, bo się zazwyczaj nie mieści w podbierak. No ale takie już są wady konstrukcyjne tej Sipmy, że troszkę wąski ten podbierak jest. Dobra, kajta. Muszę wyłączyć. O, dobra. Jedziemy do domu. I co? Ja się chyba będę z wami żegnał. Dam wam hashtag. E, hashtag, hashtag trzy belki, a ja przypnę ci serduszko. I nie wiem, ile ten film ma minut, ale mam na to szczerze tak troszkę wyorane. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Elo! Zostaw suba i łapkę w górę. Cześć!